Feluś i Gucio poznają literki to dobrze przemyślany koncept dydaktyczny, który wspiera pracę nauczyciela, ale również wspiera rodzica w domu w zabawach z dziećmi.
Zobaczcie.
Fox. Fox. Czyli lis. Hipopotam. Hipopotam. trzydzieści osiem. Panda. To prawda.
Dzięki temu, że na obrazkach są zwierzątka, jest duże zwierzę i małe zwierzę, dzieci w prosty sposób mogą poznać zależność między małą a wielką literą. Jest duży wombat i małe wombaciątko jako dziecko.
Książki, kuchnia.
Nie mogę gąbkę.
Świetnie.
Karteczkę, ja też sobie.